Witam Was serdecznie, ja jestem Gracja, a to jest kolejny Q and A, czyli Wy pytacie, a ja odpowiadam. Nagrany chyba po trzech, no myślę, że trzech tygodniach na pewno, ale znalazłam w końcu chwilę czasu i odpowiem na niektóre z zadanych e, pytań. E, słuchajcie, e, pytanie pierwsze od Madel, Madeline. Jak zmienić swój styl ubierania się i jak nie wstydzić się swoich fałdek? <clears throat> Nie ma złotej, kochana zasady, którą ja mogłabym Ci podać, żeby pokochać swoje fałdki trzeba. To na to pytanie już odpowiadałam milion razy. Na to pytanie będzie też, znaczy już jest w zasadzie nagrany filmik, jak, jak właśnie zaakceptować siebie. Więc nie ma złotego środka. No, no trzeba, trzeba się starać to pokochać, polubić, zaakceptować, albo po prostu jeśli nie jest to absolutnie możliwe, no starać się to zmienić, tak? No ja je mam, nie mogę ich zmienić, znaczy mogę, ale nie chcę. I po prostu je akceptuję, no, no cóż. Jak zmienić swój styl ubierania się? No to, to też trochę takie pytanie ogólne, bo jeśli na przykład, nie wiem, masz styl gotycki i chcesz z tym skończyć, i chcesz iść w styl lat, i chcesz iść na przykład w styl, nie wiem, pin-up, tak? Lata pięćdziesiąte, w cokolwiek innego, no to, no to po prostu zaczynasz ubierać te rzeczy, które są przypisane danemu stylowi. Natomiast yy, <clears throat> jeśli nie wiesz, jaki chcesz mieć styl, to musisz szukać, tak? To musisz chodzić do sklepów, yy, przymierzaj rzeczy, rób sobie zdjęcia, bo to też zawsze fajnie zobaczyć siebie na zdjęciu inaczej niż, niż widzisz się w lustrze. Yy, I zobacz, w czym ty yy, dla siebie będziesz wyglądała dobrze, w czym ty, w jakich krojach, fasonach będziesz czuła się, yy, czuła się yy, dobrze bądź lepiej. I wtedy po prostu no, ten styl jakoś sukcesywnie zacznie zmieniać, chociaż mówię, pytanie jest tro-, troszeczkę ogólne, że ja nie za bardzo e, tak naprawdę wiem, o co, o co tobie chodzi. E, Potem pytanie od Adama. No, Adam tutaj zadał sześć pytań. E, Co robisz, że jesteś taka piękna? Jak wyglądasz w bikini? Jak wyglądasz bez bikini? Czy jesteś dumna z tego, co robisz? Czy zobaczę jakiś filmik? Czy kiedyś może się ze mną umówisz? E, No może odpowiem na to, czy jesteś dumna z tego, co robisz. Czy jestem dumna? Nie zastanawiałam się nigdy, czy jestem z tego dumna. No robię to, co lubię, no robię to dla siebie, robię to dla Was. No i, no i w jakimś stopniu na pewno sprawia mi to przyjemność. Póki co robię, nie wiem, czy kiedykolwiek, znaczy kiedykolwiek na pewno skończę, ale nie wiem kiedy. Ale reasumując, tak, jestem dumna z tego, co robię.
Pytanie od Małgorzaty. Czy jak twój facet zareagował na to, że chcesz prowadzić bloga? Wspierał cię od początku, czy miał wątpliwości? Absolutnie wspierał mnie od początku, on zawsze jest, zawsze robi zdjęcia ym, i uczestniczy w tym wszystkim. Absolutnie nie ma mi tego za złe, nie wytyka mi tego, nie, nie podoba mu się to. Ym, jest i wspiera mnie. <clears throat> Jak to się w ogóle zaczęło, że założyłaś bloga? O tym też już kiedyś mówiłam, ale oczywiście nie musicie mm, oglądać wszystkich moich filmów i przeglądać całego fanpage'a, aby znaleźć odpowiedź na to pytanie. E, zaczęło się to po prostu mm, od tego, że ja posiadałam bardzo dużą ilość mm, zdjęć właśnie robionych przez mojego faceta i, e, i, i, i zawsze znajomi mówili: Gracja, bo fajny masz styl, no weź coś z tym zrób, weź gdzieś to pokaż. No i tak to się właśnie zaczęło. Pytanie od Doroty. Jak, jaki polecasz strój kąpielowy dla krąglejsz-, krąglejszego ciała? Pytanie bardzo ogólne, bo nie wiem, o jaką krągłość ci chodzi. Są jabłka, są gruszki, są klepsydry, ym, także nie wiem, co mam odpowiedzieć, bo jakby każdy strój jest dla każdej figury, każdy dla każdej innej figury. Natomiast y, tak naprawdę y, załóż strój, w którym czujesz się dobrze. To, że masz fałdki, że masz brzuch, że masz rozstępy, nie oznacza, że ty nie możesz ubrać dwuczęściowego stroju, bo ja takie noszę, bo w takich czuję się dobrze. Więc tak naprawdę, jeśli ty czujesz się dobrze, jeśli ty sobie się podobasz w danym stroju, to w takim chodź, taki właśnie wybierz i taki ubierz. To były pytania z, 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 wysłane <clears throat> prywatnie. Tu są chyba tylko dwa pytania na Instagramie. Pozwólcie, że <clears throat> je odszukam. Becikowe Lowe pyta, czy można spotkać Ciebie gdzieś w Poznaniu, na przykład w City Center. E, tak, ja bywam, bywam w City Center, chociaż nie chodzę często po galeriach handlowych. Rzeczywiście jadę tam tylko w, w momencie, kiedy, kiedy coś potrzebuję. Ale oczywiście można mnie spotkać w Poznaniu tak naprawdę w każdym, w każdym zakątku Poznania, bo i jeżdżę rowerem, bo i poruszam się tramwajami, chodzę po galeriach handlowych, chodzę na spacery. Więc tak, a ostatnimi czasy w ogóle często mi się zdarza, że zaczepiacie mnie na ulicy, rozpoznając mnie, co dla mnie jest jeszcze cały czas krępujące, zaskakujące i jakoś, nie wiem zawsze jak się odnaleźć w takiej sytuacji, aczkolwiek bardzo Wam dziękuję i bardzo to jest miłe i zachęcam do podchodzenia. I odpowiadając na Twoje pytanie, tak można mnie spotkać. Tyszku pyta, jakbyś mogła narodzić się na nowo i wybrać swój wygląd, jak, jakby, wygląd jakbyś była? Jaka byś była chyba? Figura, wzrost, kolor oczu, włosów i inne szczegóły. Tak naprawdę mm, hmm, może chciałabym być ciut wyższa. Ja mam tylko sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i te dziesięć centymetrów No, wydłużyłoby mi z pewnością nogi, więc myślę, że zmieniłabym wzrost. Tak, zdecydowanie dodałabym sobie dziesięć centymetrów. Dobrze, i teraz słuchajcie pytania z fanpage'a. Czy często spotykasz, Martyna pyta, czy często spotykasz się z negatywnymi komentarzami dotyczącymi swojej figury typu zaniedbanie, zaniedbanie, nadwaga? Jesteś piękna, ale nieżyczliwych osób jest też wiele na świecie. Ym, Martyno, nie, nie spotykam się właśnie często. Ym, bardzo mnie to dziwi i, i chyba mój blog nie jest ani fanpage na tyle jeszcze popularny, bo tych hejtów jest na, na palcach policz. Yy, ale to nawet yy, te osoby hejtujące, kurczę, nie wiem, to jest jakaś taka inna kategoria. Oczywiście te osoby zawsze, jeśli to są komentarze obraźliwe, e, obrażają Was bądź mnie. Oczywiście ja je blokuję, e, bo sobie nie życzę czegoś takiego, braku kultury. Natomiast bardzo rzadko spotykam się z hejtem, a w, na ulicy absolutnie nie przypominam sobie, żeby takie coś mnie spotkało. Monika pyta, gdybyś mo- miała możliwość zmienić, zmienić coś, co to by było? Zmieniłabyś coś w ogóle? No i na to pytanie właśnie już padła wcześniej odpowiedź. Tak, chciałabym być dziesięć centymetrów wyższa. Agnieszka pyta, skąd taka piękna opalenizna? Solarium, słonko, czy może jakiś bronzer godny polecenia? Ja z solarium nie korzystam już od naprawdę wielu, wielu lat, ponieważ mam przebarwienia i staram się tego unikać. I zrozumiałam, w końcu zrozumiałam, że to nie jest fajne, że to nie jest zdrowe i nie ma sensu. <clears throat> Pierwszy raz w tym roku kupiłam sobie samoopalacz w piance. No i stoi w łazience, użyłam go może trzy razy. No nie wiem, jakoś nie jestem przekonana do tego zapachu, nie mogę tego znieść i tak naprawdę w tym roku w ogóle nie byłam jeszcze nigdzie na słońcu, żeby po prostu położyć ręcznik, tudzież koc i, i po, poopalać się, poleżeć. Nie skorzystałam, wakacji w tym roku też nie będę miała, więc tak naprawdę pewnie sugerujesz się znowu, um, kolejna osoba, która sugeruje się tym, co widzi na zdjęciu, a na zdjęciu, jak wiecie, są nakładane filtry i tak dalej, które nieraz robią piękną, um, piękny kolor skóry, który um, nie do końca w rzeczywistości wygląda tak samo. Ile ważysz i ile mierzysz? Pyta Natalia. Mierzę sto sześćdziesiąt pięć centymetrów, ważę od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Moja waga tak, tak sobie balansuje i... I tak, i wiem, że jesteście w szoku, bo wiele osób myśli, że ważę o wiele, wiele mniej. Wiele osób teraz z pewnością poczuło się lepiej, że ważą mniej, że ja ważę więcej, ale tak, tak właśnie ważę i tak właśnie mierzę.
Angelika pyta, jak pielęgnujesz swoje włosy? Różnego rodzaju maski, odżywki, co polecasz? Ja mam włosy takie naprawdę, zawsze mnie pytacie, czy jak je unoszę u nasady. Nie unoszę ich, one takie są. Ja mam włosy takie, że po umyciu, bez odżywki, ja wkładam palce i po prostu mogę je rozczesać, mogę nie używać grzebienia i szczotki. Jeśli chodzi o maski, w tej chwili od dosyć dawna używam firmy BioVax i oni mają taką fajną maskę mm, jednominutową, bo ja jestem z tych osób, które nie lubią siedzieć w piętnaście pół godziny z maską na, na głowie i czekać. Natomiast ta jednominutowa jest dla mnie rewelacyjna i właśnie um, od dawna, no można powiedzieć, że od dawna y, używam właśnie tej. <clears throat> Co sądzisz o tęczach na profilowych? Pyta Ula. Nic nie sądzę. <laughs> Nie mam tęczy na profilowy, znaczy nic nie sądzę. No jakby ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, tak? I ja jestem osobą tolerancyjną. Nie jestem rasistką, nie, nie, nie należę do takich osób. Jeśli ktoś um, czuje potrzebę życia z kobietą, z mężczyzną, okej, to jest ich sprawa i ich życie. I uważam, że takie osoby absolutnie też mają, mają do tego prawo. Agnieszka pyta, co Cię zmotywowało, by promować kobiety plus size i dawać przy tym motywację innym? To tak naprawdę wynikło samo z siebie, no bo ja założyłam bloga, w którym chciałam pokazać, że X L ka, jak X L ka może się ubrać. Chciałam pokazać, jak X L ka taka jak ja ubiera się, a potem po założeniu fanpage'a okazało się, że zaczęłam dostawać właśnie komentarze i wiadomości, które jakby złożyły się na to, że skłoniło mnie to do, do no może nie do promowania tego, ale do, do pokazywania Wam, że to nie jest nic złego, że X L ka może być fajna i, i to właśnie jakby właśnie wy, Wasze pytania spowodowały to, że, no, że zaczęłam to wszystko powiedzmy promować. Sylwia pyta, jak sobie radzisz ze swoimi krągłościami przy takim nacisku, że tylko szczupło jest piękne. Gdzie kupujesz ubrania w swoim rozmiarze? Absolutnie mnie to nie interesuje, co jest promowane. No, no taka jestem. Taka jestem od zawsze. Nie wiem, czy taka będę. Taka jestem, taka byłam i taka jestem. I nie mam absolutnie z tym żadnego problemu, ponieważ ja siebie lubię, ja siebie akceptuję. I cóż, no i, i to wszystko. Gdzie kupuję ubrania? Um, Też o tym nieraz piszę, że one zawsze są informacje na moim blogu, pod spodem, pod zdjęciami, gdzie, gdzie dane ubrania były kupione. Zawsze staram się na fanpage'u dodawać Wam linki do sklepów, jeśli taki tylko odkryję, bądź w takim kupię, hashtagować na Instagramie oraz na, oraz na, na moim kanale właśnie na YouTubie też pojawiają się pojawił się taki filmik strój dnia i tam też wszystko mówię o marce, w której zakupiłam sukienkę. Także jak będziesz mnie śledziła na bieżąco, będziesz widziała, gdzie kupuję dane rzeczy. Jarosław pyta, czemu jesteś taka piękna? Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. No piękność to jest też pojęcie względne. Dla ciebie mogę być piękna, dla kogoś mogę być straszna. Ym... Taka jestem, taka się urodziłam. Proszę, po, proszę powiedzieć, którego odcienia podkładu używasz? Estée Lauder. Pyta Asia. Asiu, ja mam trzy podkłady, z czego dwa są za ciemne. Ten teraz kupiony dosłownie wczoraj. To jest Desert Beige i on jest rzeczywiście w tym momencie idealny dla mojej jasnej buzi. Sara pyta, gdzie można się zgłosić, aby zostać modelką Size Plus? Trzeba mieć profesjonalne sesje. No na pewno do agencji Size Plus, tak? Takie agencje robią castingi, to jest zawsze ogłaszane. Na taki casting trzeba pojechać, no i tam sfotografować się, zrobić jakąś scenkę, no i potem jury decyduje, czy dostajesz się do agencji, czy nie. Czasami też, jak były pierwsze targi Size Plus w Warszawie, tam też była agencja modelek Size Plus i tam nawet był organizowany casting. I czy trzeba mieć profesjonalne sesje? No słuchaj, to jest tak jak z C V. Jeśli twoje C V jest dobre, jeśli twój list motywacyjny powali na kolana, to masz wielkie szanse, że dostaniesz się właśnie do tej pracy. Jeśli twoje C V jest ubogie, twój list motywacyjny jest na zasadzie kopiuj wklej, no to twoje szanse maleją. No tak samo jest ze zdjęciami. Jeśli będziesz miała parę fajnych zdjęć, na którym widać to, co ma być widać, no to zawsze twoje szanse są, myślę, jeśli jesteś oczywiście jeszcze fotogeniczna do tego i tak dalej, to szanse są większe niż gdybyś miała przesłać, wiesz, zdjęcie jakieś tam zamazane przy szafie z suszarką do prania i tak dalej. <clears throat> Ale jeśli nie masz takich zdjęć, to też oczywiście później, będąc już w agencji, są robione takie, takie zdjęcia profesjonalne. Jakie masz wymiary piękności? Przy jakim wzroście? Mam sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, o czym mówiłam już wcześniej. I moje wymiary, ja jestem, ja jestem standardową klepsydrą, można by powiedzieć. Moje wymiary to jest około sto dwanaście w biuście, sto piętnaście do stu piętnastu w biodrach. No i niestety mm, chciałabym mieć trzydzieści centymetrów różnicy w talii, ale mam około osiemdziesiąt osiem w talii. Także no, troszeczkę za, za dużo. Ym.
Danuta pyta, czy chodzisz na wybory na przykład prezydenckie? Tak, na tych wyborach byłam. Sylwia pyta, jak robisz makijaż, czy możesz pokazać, jak się malujesz? Są dwa filmiki na moim kanale, możecie sobie je odszukać i zobaczyć. Nie planuję raczej, znaczy to też nie jest takie, wiecie, sztywne, że nigdy nie nagram. Ja po prostu nie nagrywam tych filmików, jak się maluję, ponieważ ja nie robię tego profesjonalnie. Jest tyle fajnych dziewczyn na YouTubie, które robią to niesamowicie pięknie i można się od nich uczyć, że przypuszczam, że życia by zabrakło na to, żeby to wszystko obejrzeć, podziwiać i, i wyciągnąć jakąkolwiek naukę. Jak, Kasia pyta znowu, jakie są Twoje wymiary, czyli to już było. Klaudia pyta, jak się czujesz? Nie wiem, czy chodziło o tamten dzień, to był trzydziestego, słuchajcie, czerwca. Wtedy czułam się dobrze, dzisiaj też czuję się dobrze. Paweł pyta, czy jesteś szczęśliwą osobą? Tak, jestem szczęśliwą osobą. Anna pyta, skoro masz już, skoro mamy już wakacje, to moje pytanie.